Wiesz, może się wydawać, że to jest wąskie i wstępne pytanie, ale właściwie to jest ogromne pytanie. Co daje rodzicom, co daje dzieciom, co daje całej rodzinie i co daje placówce oświatowej. To by trzeba było rozdzielić na wiele aspektów. A bazą czy punktem wyjścia w ogóle do rozmowy na ten temat jest też troszeczkę cofnięcie się krok wstecz i zwrócenie uwagi na sytuację rodzinną, ponieważ podjęcie diagnozy u dziecka, swojego ukochanego, wyczekiwanego dziecka, które jest oczkiem w głowie, też wymaga pewnego procesu w każdej rodzinie. I tutaj zgodnie zresztą z tym, co nawet nam nauka mówi, rodzice muszą przejść przez cały krok, ciąg zdarzeń i wypierania, i targowania się, i z siłami wyższymi, zanim dojdzie do momentu, kiedy rzeczywiście jakby uznają, że uznają przed samymi sobą, że jest problem i że trzeba pójść do specjalisty. Więc ten moment, kiedy pokazujemy dziecko specjaliście, jest takim momentem przełomowym. To jest taki moment, kiedy spotykamy się z rodzicami w sytuacji dość, bym powiedziała, krytycznej, ale już jesteśmy na pewnej drodze, ponieważ najtrudniejszy moment to jest taki, kiedy rodzice, i mówię to z własnego doświadczenia, wprawdzie moje dziecko już jest, no wiecie, już jest dorosłe praktycznie, ale ten moment, kiedy my jeszcze nie mamy diagnozy, to jest bardzo, bardzo trudny moment dla całej rodziny. To jest moment, kiedy my się chowamy w domu, to jest moment, kiedy my nie chcemy pokazywać tego swojego dziecka. Jest ogrom przeróżnych emocji związanych z takim wręcz nawet wstydem, z lękiem, z niepokojem, czy z agresją taką wewnętrzną, z takim ogromnym poczuciem niesprawiedliwości. Więc idąc jakby z tym, powiedzmy, kierunkiem myślenia, to na pewno diagnoza jest ważnym elementem dla takiego uleczenia rodziny. Oczywiście, że wejście w ścieżkę terapii, edukacji swojego dziecka ze spektrum jest kolejnym dość wyjątkowym wyzwaniem dla całej rodziny, jednak przynosi pewną ulgę, ponieważ zrzuca z rodziców takie poczucie głęboko zakorzenione, związane z jakimś takim właśnie poczuciem, nie wiem, bycia może nieudolnym rodzicem, albo bycia takim rodzicem, który popełnia błędy, który nie potrafi się zająć swoim dzieckiem. Więc w perspektywie funkcjonowania rodziny każda diagnoza jest na wagę złota, bo ona pcha rodzinę dalej i z rodziców schodzi taki przeogromny ciężar właśnie związany z takim subiektywnym, niczym nie popartym albo popieranym przez środowisko wewnętrzne, takim poczuciem właśnie bycia nieudolnym rodzicem. Więc Najtrudniejsza sytuacja jest wtedy, kiedy dziecko w ogóle nie spełnia kryteriów żadnej diagnozy. I tu tak na chwilę wychodząc poza aspekt spektrum autyzmu, tylko dzieci, które prezentują niepokojące objawy, ale nie mieszczą się w kryteriach żadnej diagnozy. To jest najtrudniejszy moment, ponieważ tutaj zdecydowanie po pierwsze brak jest perspektywy, brak jest pomysłów, jest bardzo ogromne właśnie takie duże obwinianie rodziców za tą całą sytuację, no a wejście do szkoły dziecka bez diagnozy jest też dramatycznym przeżyciem, ponieważ to jest zderzenie z taką dość tutaj oświatową, czasami brutalną rzeczywistością. Więc oprócz tego, że diagnoza przynosi ogromną taką, może nawet nie ulgę, ale przynosi takie konkretne ukierunkowanie rodzinie i taki plan, wychodząc z okresu bezradności, smutku i takiej ogromnej traumy i żałoby, przechodzi się w stan pewnej gotowości, która też organizuje życie rodzinne. I to ma duże znaczenie i przynosi wiele oczywiście pozytywnych aspektów również. Natomiast z perspektywy takiej, jeśli tylko dodam, oświatowej, to także ma szerokie i bardzo głębokie znaczenie, ponieważ diagnoza przynosi, otwiera drogi, jak ja zawsze mówię rodzicom, do odpowiedniego wsparcia, do odpowiedniego zaplanowania celów terapii, do też finansowania tych terapii. Zatem diagnoza jest absolutnie ważnym elementem życia dziecka. Zajmuję się diagnozą i zaburzeniami ze spektrum już jakieś 17 lat. To 90% mam, które przychodzi z dziećmi z podejrzeniami spektrum autyzmu, to są podejrzenia uzasadnione. Nie mówię, że zawsze to jest droga faktycznie do uzyskania diagnozy spektrum, ale zawsze jest to droga do uzyskania pomocy dziecku. I na przestrzeni tych kilkunastu lat, jak diagnozujemy, czy właśnie w fundacji naszej Spektrum Autyzmu, czy w naszych innych placówkach, bardzo mało miałam rodziców, u których ten niepokój, a zwłaszcza mam, u których ten niepokój był nieuzasadniony. Klasycznym przykładem i takim powtarzającym się naprawdę chyba w każdym tygodniu jest taki, gdzie przychodzi mama resztkami sił i mówi, że już odwiedziła wielu specjalistów, cała rodzina mówi, że wymyśla chorobę swojemu dziecku, specjaliści mówią, że przesadza, że ma czekać, a ona czuje, że coś jest nie tak. Więc jak już rodzice przyjeżdżają do mnie, jadą jakiś często połowę Polski, czekają na wizytę i mama mówi, że ona czuje, to ja wiem, że to jest poważna sprawa i że tutaj rzeczywiście trzeba się skupić na takim dokładnym, szczegółowym określeniu deficytów u dziecka, bo to, co jest w tym wszystkim i z jednej strony najgorsze, ale z drugiej najpiękniejsze, to to, że ten Czas gra w zaburzeniach rozwojowych ogromną rolę, ogromną. I tutaj bardzo nie lubię, jak słyszę, że moi koledzy specjaliści mówią, że trzeba na coś czekać. Nie można czekać. Wszystkich <laughs> uwielbiam, szanuję, pozdrawiam, ale nie macie racji. Nie można czekać. Jeżeli mamy ryzyko podejrzenia zaburzenia rozwojowego, to trzeba działać już tu dzisiaj. Także no tak to jest, że jak przyjeżdżają rodzice zaniepokojeni, to naprawdę bardzo rzadko się zdarza, żeby wymyślali, tak jak otoczenie im mówi, chorobę swojemu dziecku.